Dzień dobry. Sklep z serwetkami wita ponownie w swoich progach. Dziś ze mną nówka, nasza modelka. Proszę spojrzeć. Czyż to nie jest łudzące podobieństwo? No a tutaj oczywiście za młodych lat. Za młodych lat, gdy funkcjonowała jaka modelka, wylądowała na serwetce szwajcarskiej firmy Stevo. Dobrze. Drodzy Państwo, dzisiaj taki troszeczkę dziwny, może nietypowy odcinek. Mianowicie na pewno widzieliście Państwo serwetki znanych firm od napojów, taki jakiś z misiem, z jakąś panią. I w sumie nic innego więcej do obiegu nie trafiło. Mnie się udało kiedyś nabyć serwetki tej firmy. Były trzy wzory, zostały już dwa. To były serwetki kupione w Szwecji. No ale tak poza tym, żeby przyjść i kupić je, jakieś firmowe serwetki, to raczej rzecz niespotykana. Niespotykana, ale nie u mnie. Mam na swojej stronie kategorię serwetki kolekcjonerskie, kategorię serwetki old napkins, stare serwetki. Te serwetki różnych firm, czasami wręcz zaskakujących, występują w postaci kolekcjonerskich. W Polsce niestety kolekcjonerstwo serwetkowe jeszcze jakby raczkuje, czy wręcz go nie ma. Natomiast na zachodzie, w, Czech, w Czechach, na Słowacji, Rumunia, Bułgaria, kraje bałkańskie jest absolutnie rozpowszechnione i tam panie szaleją wręcz za serwetkami starymi. Są to serwetki sprzed trzydziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu lat. I cóż, w formie ciekawostek to są ilości śladowe. Proszę uprzejmie, proszę spojrzeć. Znana marka to zdaje się chyba traktory. Ten znaczek już chyba jest zmieniony, ale jeszcze istnieje. To, to powiem uczciwie, że nie jest mi znana rzecz. To jak najbardziej tankujemy. I to właśnie, to jest zadziwiające. Serwetki z yy, olejami silnikowymi, ze stacjami benzynowymi. Jest to coś, coś absolutnie nieprawdopodobnego. Cała o seria taka. No tu mamy jakieś piwo. Kolejny olej.
Kiełbaska. Znane nam samochody. O, to to już w ogóle, ale to już z lepszej knajpy. Tutaj absolutny rarytas sprzętowy. Tu chyba jakaś szkoła jazdy. Tutaj coś mocniejszego do picia. Jakieś cukiereczki, gumy do żucia. Firma lotnicza. To to nawet nie bardzo wiem, co jest. To wszystko są serwetki zagraniczne. Czy Państwo pamiętacie, że takie serwetki również były w czasach P R L u u nas? Były, są? Czy są poszukiwane? Mam nadzieję to wkrótce sprawdzić, gdy wrzucę na stronę do kategorii. Tu już chyba tej firmy nie ma, ale pewien nie jestem. Pewien nie jestem. Wygląda to zachęcająco. Tu cała seria siermiężnych, bo siermiężnych, ale po latach jakże uroczych serwetek reklamowych. Powiem szczerze, że nie wiem, gdzie to było, gdzie to było wystawiane, czy w gabinecie prezesa, dyrektora, dla zwykłych klientów w formie dodatku do poczęstunku. Tu coś takiego. Tych, tych serwetek w ogóle jest, mam tutaj, ojejku, jejku, jejku, więcej. Proszę uprzejmie. I tutaj cała seria, cała seria, co trzeba robić na drogach w obecnej sytuacji. O, uważnie chodzić, yy, bądź życzliwym na drodze, tu jest napis. Jedź ostrożnie, proszę bardzo. I to wszystko trochę nietypowe, bo to są fizelinowe serwetki. Uwaga, dziecko na drodze. No właśnie takie hasła bardzo, bardzo, bardzo potrzebne również i w czasach dzisiejszych. Tam były linie lotnicze zagraniczne. Tutaj mamy bardzo starą serwetkę, tak mi się wydaje, pewnie podawaną w samolotach. Jeżeli Państwo widzieli taką serwetkę na własne oczy, może niechcący ją na pamiątkę wzięliście, to też dajcie znaka. Tutaj firmy takiej. Co tutaj mam? Następny P Z. To powiem szczerze, nie wiem, co to jest za serwetka. Wygląda mi to na dość niedawne czasy, ale pewności nie mam. Może napiszę do tej firmy, albo może Państwo znacie kogoś z tej firmy, kto by opowiedział historię. Co my tutaj mamy jeszcze? Proszę uprzejmie. Zjednoczenie Przemysłu Celulozowo-Papierniczego Łódź. Przypuszczam, że może gdzieś na jakąś zabawę sylwestrową zostało to wyprodukowane. Absolutnie, absolutnie urocza rzecz. Delikatniej, chłopie, delikatniej. To mam coś fantastycznego. To jest serwetka z G S u, tak?
Tu mamy, o, tu mi się powtarzyła jeszcze, proszę bardzo, też serwetka, też coś, coś fantastycznego. Proszę uprzejmie. Serwetka dla miłośników kierownicy. Znamy państwo, znane Państwo na pewno firmy. A tutaj mam absolutną fajną rzecz. Proszę bardzo, tysiąc lat polskiego piwa. Jest udowodnione, ta serwetka też jest, też jest absolutnie wiekowa. No i na koniec sklep, w którym można było swoje marzenia spełnić. Wielki sentyment. I teraz pytanie. Pamiętają Państwo te serwetki? Może macie gdzieś w swoich zakamarkach mm, takie rarytasy, nawet o tym nie wiecie. Nie wiem, na ile to jest cenne. Bardziej pewnie ma wartość nostalgiczną, kolekcjonerską. Yy, ale może powiedzcie, w jakich sytuacjach, może wiecie, gdzie takie serwetki tutaj, te wcześniejsze z banku czy z takiego Peweksu zostały podawane. Czy one były podawane na jakichś rautach sylwestrowych, czy na jakichś imprezach firmowych, czy coś takiego było. Bardzo jestem ciekaw. Dajcie znaka na maila, dajcie znaka na Messengera, może nawet w komentarzach. Także taki odcinek sentymentalny dziś. Te i inne wzory, te, to może nie w tej chwili, ale, ale już za chwilę, ale zapraszam na swoją stronę serwetki kreska cudaniewidy kropka p l. Jest mnóstwo absolutnie kolekcjonerskich wzorów z lat. Najstarszą chyba znaleźliśmy z czterdziestego dziewiątego roku, jakoś tak, może troszkę wcześniej. Też ją pokażę, jest mocno sfatygowana, ale, ale, ale też ją pokażę. Więc, więc proszę oglądajcie dalsze filmy, subskrybujcie, dawajcie lajki, dawajcie komentarze i co. Widzimy się w sklepie, na zwykłych zakupach. Widzimy się na stronie. Pozdrawiam. Do zobaczenia.